Kajko i Kokosz. Skarby Mirmiła. Wodzu hegemonie, ale nas sprali. Dobierzemy się im jeszcze do skóry. Banda rycerzy rozbójników, zwanych zbójcerzami, wielokrotnie przekonywała się, że mieszkańcy Mirmiłowa to lud wesoły, uprzejmy i nieznoszący awantur. Od lat zaszczytną funkcją kasztelana grodu cieszył się Mirmił. Dość tego, mam same kłopoty, podaję się do dymisji. W trwaniu na posterunku pomagała mu jego żona, Lubawa. Mirmiłku, nie desperuj, wracaj na urząd, bo oddam twoją kaszę Milusiowi. Milusiu, gdzie jesteś? Miluś jadł wszystko, za wyjątkiem kaszy. Wszyscy o tym wiedzieli. Czy chcesz, abym umarł z głodu? Nieopodal bramy grodu stał dom, w którym Miluś wychowywał się od pisklęcia. W domu tym mieszkali dwaj najdzielniejsi woje Mirmiła, Kajko i Kokosz. Przed rokiem znaleźli w lesie jajo, z którego wykluł się mały smok. Teraz był już duży, a gdy zaczęły wyrastać mu skrzydła, jego opiekunowie zgodnie orzekli: Miluś musi latać, Miluś musi latać. Ten cyrk trwa już parę dni. Jest na co popatrzeć. Zaczynajcie! On nic nie rozumie. Okropny z niego matoł. Może by mu pokazać jakieś skrzydlate stworzenie? Myśl jest przednia, zaraz coś przyniosę. Już mam. Co to? Spójrz, Milusiu, oto mucha. Jest bardzo głupia, a mimo to umie robić użytek ze skrzydełek. Do fosy! Prędko! Zapomniałeś, że on panicznie boi się małych stworzeń? Rzeczywiście, na ich widok zaraz ze strachu zieje ogniem. Nazajutrz. Gdzie się gapisz? Patrz, co ci Kajko tłumaczy. Uuu, już mnie bolą ręce. Może ciebie lepiej zrozumie. Patrz, Gamoniu, musisz się rozpędzić i mocno machać skrzydłami. Widzisz, jakie to łatwe i przyjemne?
Uśmiechnij się beztrosko, inaczej gotów pomyśleć, że chcemy go namówić do samobójstwa.
Blurb.
He, zrobię to. Daj mi siekierę. Oczyścił ci pole startowe. Kajko, czy mogę się już nie śmiać? Prędzej bym nauczył latać stodołem Mirmiła. Okaż mu więcej cierpliwości. Łyknij jakiś środek od bólu głowy. Chętnie. Ulgę w cierpieniu sprawi mi tylko dobrze upieczony smok. Chodź, Milusiu, sam będę cię muczył.
Mu.
I sam narażał na wypadki przy nauce. Zaczekaj, nie zostawię cię w potrzebie. Jest nas dwóch, a uczeń jeden. To nam jednak daje lekką przewagę i szansę przeżycia. Przewagę? Podsunąłeś mi świetny pomysł. Musimy się tylko posłużyć pomocą naukową. Trzeba go podrzucić do góry. Wtedy sam poleci. Aż dziw, że sam na to nie wpadłem. Takie to proste. Raz, dwa i trzy. Hopla! O rety, nie!
Mu. Mu.
Kokosz, potrzebne będzie tylko podwozie i poprzeczka. Co robisz? Nie chcę więcej słyszeć o żadnych pomysłach i nie będę go uczył latania. Koniec! Miluś dziś uciekł z lekcji latania. Wymyślił wagary. Ależ nie, instruktorzy dali mu wakacje, a sobie długi urlop zdrowotny. Już wstaliście? Przynieśliśmy wam leki. Wy z tym lepiej skończcie. Kajko, sądzisz, że się uda? Teraz, gdy ma rozpostarte skrzydła, wystarczy dać mu tylko napęd. Poszybuje, choćby nie chciał. Pędzi coraz szybciej, ani myśli fruwać. Wielkie nieba, w nogi! Ostatnia próba nauczenia Milusia wzlotów skończyła się dla jego instruktorów tak fatalnie, że musiano wezwać na ratunek ciotkę Kokosza, czarownicę Jagę. Ta za pomocą własnych środków farmakologicznych szybko postawiła ich na nogi. Kiedy spalę ucho śledzia, plomby z dwóch zębów niedźwiedzia będą wnet kości złożone, głupio na szwank narażone.
Czy nadal chcecie go uczyć latania? Ani trochę. Wolę zostać kaskaderem. Zaczekaj, Jago. Chcemy mu tylko trochę pomóc. Daj nam trochę twojej czarodziejskiej maści latania. Posmarujemy mu nią skrzydła. Cierpliwości. Przyjdzie czas, gdy zrobi to bez pomocy czarów. Odebrała nam ostatnią nadzieję. Aż wstyd, że mam w rodzinie ciotkę skąpiradło. Kajko i Kokosz myśleli cały dzień. Wreszcie wpadli na kolejny pomysł i nocą wymknęli się z grodu. Psst, jesteśmy na miejscu. Do licha, ciotka wystawiła wartę.
Czy dzień parny, czy mrok czarny, strażnik na swej straży trwa. Kra, kra.
Mamy pecha. Strażnicy zazwyczaj śpią na warcie. Tylko ten wydziwia. Może go spłoszyć strachem na wróble? Narobi wrzasku.
Ktoś tu się skrada. Słyszę to wyraźnie. Czas zatem ułożyć się do snu.
Hi, a to cymbał. Usnął w najodpowiedniejszym momencie. Jaga obudziła się w swoim czarodziejskim hamaku. Mój gadający kruk Daś przestał śpiewać. Teraz chrapie. To umówiony sygnał, że ktoś się skrada do mojej chaty. Przy drzwiach stoi miotła, na której lata ciotka Jaga. Muszą być na niej resztki czarodziejskiego smaru latania. Niewiele tego. Milusiowi nie wystarczy. Lecz nam powinno. Natrzyjmy tym dłonie. Gwiżdżę na Milusia. Teraz sam będę latał jak motylek. Należy tylko wypowiedzieć zaklęcie. Pole, las, woda, wieś. Nadszedł czas, smarze nieś. Start był ostry. Ze mnie odpaliło nawet parę członów. Skromna ilość czarodziejskiej mikstury sprawiła, że lądowanie nastąpiło zaraz po starcie. Wstrząsające przeżycie. Eksperyment w zasadzie się powiódł. Będziemy fruwali. Musimy tylko zdobyć więcej tej maści.
Jeszcze im mało. Oj, czuję, że będzie zabawa.
Masz coś? Tylko ciotki bambosze. Lecz co to? Wymacałem jakieś naczynie. Samo wlazło mi w rękę. To ona, nasza cudowna maść. Sięgnij po jeszcze. Mamy jej pełne garście. Wystarczy, by latać przez 3 doby. Na trygłowa, co to? Gdzie? Spójrz na nasze ręce. Och, zaszła pomyłka. Przypomniałem teraz sobie. Puknął się w czoło i zemdlał. Kokosz, co sobie przypomniałeś? Już zapomniałem od tego ciosu. A to cymbał, z nim tak zawsze. Uważaj, komar chce cię użreć. Zatłukę gada. Kajko, zbudź się. Już przypomniałem sobie, co zapomniałem. Ciotka Jaga wynalazła niedawno czarodziejską maść wzrostu. Więc to tak. Jak balerony z tura, nie dadzą się ukryć w kieszeniach. To kara za nasz postępek. O rety, właśnie ktoś nadchodzi.
Wuj Łamignat wraca sobie z pracy, znów z ubogich uczyni bogaczy. Lecz im szybko wszystko pozabiera, bo Łamignat tylko biednych wspiera.
To mój wujek, mąż ciotki Jagi. Nie martw się, ja mam w rodzinie rysownika komiksów. Olelum polelum! Witajcie, kochani chłopcy! Jak się masz? Czołem zbóju, Łamignacie.
Rozumiem, gardzicie mną, a przecież uprawiam szlachetną odmianę zbójnictwa.
To nieprawda. Szanuję cię bardziej od pieczeni wieprzowej. Myśląc tak, sprawiasz nam ból. Oto moja dłoń. Oto moja.
Jau!
Dokąd się pchacie z takimi łapami? Wolę się witać z niedźwiedziem. Teraz nikt nie poda nam ręki. Ciotka Jaga tak nas urządziła. Posłuchaj, jak to się stało. Po chwili. Zadarliście z Jagą, a z jej czarami nie ma żartów. Lelum polelum, lecz spróbuję wybawić was z kłopotów moim bacikiem. Możecie mu zaufać. Tylko nie bądź dla cioci zbyt surowy. Domyślasz się, co on chce zrobić? Łamignat jest słowny, pewno spierze ciotkę maczugą.
Witaj, Jaguś. Kajko i Kokosz wyglądają jak pokraki. Zasłużyli na to. Obiecałem im pomóc. Pozwól, że wygrzmocę ich bacikiem, a potem ty zdejmiesz z nich czary. Mam lepszy pomysł. Wybaczę im, jeśli... Już po kłopocie, chłopcy. Musicie tylko tymi łapskami wykonać jakiś dobry uczynek. Dobranoc. Ale wymyślili. Przecież tym nic się nie da zrobić. O tak, nawet podłubać w nosie. Wstawał świt, a obaj przyjaciele nie mieli jeszcze żadnego pomysłu. Nie wiedzieli, że z pomocą przyjdzie im smok Miluś.